Zapraszamy na bankiet.
Kurowo, czy prawdą jest to, że dziś jest bankiet?
Słucham? Tak, jest bankiet. Zapraszamy.
Widzisz, jakie są wkurzające?
Mnie bawią.
Sześć Stablight Glim Gloom. Co jest dzisiaj na bankiet? A jest y, dzisiaj szwencki stół. Szwencki stół? Super. To moje ulubione danie. Super. Zobacz, jaki jest wybór. Jest sianko normalne, jest sianko na ciepło z sosem teriyaki i jest sianko tak zwane ekstra chrupkie. Zaiste Stabline Glimglum. Jest to szwedzki stół. Królowa ponownie szybuje w sondażu. Sondażu mojego serca. Czy mogę pomóc nałożyć? Nie daj mu nakadać, mi nakadał i dał mało. O, prawie mnie miałeś. Co ja rąk nie mam? Ostrożnie, proszę.
Hej, to nie jest widelec do tego sianka.
Tak, wiem, królowo.
No to zrób coś.
Zobacz, włożyła chochlę teriyaki do chrupkiego sianka.
Kucu!
Słucham, kurowo, całuję rączki.
Jak polejesz chrupkie sianko sosem, to nie będzie chrupkie.
O, o, przepraszam. Myślałam, że jest szwencki stół. Czy nie jest to y, szwencki stół? Czy mam jeść ziemi jak zwierzę? Babo Jens, czy ty nawołujesz do buntu? Co teraz, Babo Jens? Będziemy jeść szwencki stół z podłogi.